I zaraz oficjalne otwarcie nastąpi przez pana dyrektora Józefa Straszaka. Proszę już na
Bardzo gorąco i serdecznie pragnę wszystkich Państwa powitać na otwarciu ósmej, można powiedzieć tradycyjnej już wystawy fotograficznej członków Jędrzejowskiego Towarzystwa Fotograficznego. W tym roku swoje prace zdecydowało się pokazać trzydziestu trzech autorów i również witam Państwa na rozstrzygnięciu konkursu na portret. W konkursie bierze udział dwudziestu trzech autorów i niejako tradycyjnie już ci, którzy biorą udział w wystawie, będą jednocześnie jurorami i poprzez głosowanie, przyznając liczbę punktów trzy, dwa, jeden, to już tutaj pan Kowalski rozda odpowiednie karteczki i odbędzie się głosowanie. Bardzo się cieszę, że tegoroczna wystawa odbywa się, jak już Państwo na pewno zauważyli, w pięknie odnowionym pawilonie Muzeum imienia Przypkowskich i w miejscu dla fotografii nie tylko jędrzejowskiej, ale myślę, że i krajowej szczególnym, dlatego że zarówno ojciec pana Macieja Przypkowskiego Tadeusz, jak i dziadek, ludzie o bardzo różnorodnych zainteresowań, zainteresowaniach, ale równocześnie położyli duże zasługi dla fotografii nie tylko jędrzejowskiej, ale i krajowej. Szczególnie gorąco pragnę powitać obecnego na dzisiejszym spotkaniu i równocześnie podziękować już z góry za taką miłą i sympatyczną i duchową opiekę środowiska jędrzejowskiego fotografów. Witam pana Pawła Pierścińskiego.
Również cieszę się, że jest obecny tutaj wśród nas naczelnik Wydziału Starostwa, pan Janusz Stankiewicz. Witamy gorąco. Ja myślę, że tyle tytułem otwarcia, ponieważ pan Maciej Przypkowski będzie miał dużo, dużo więcej do powiedzenia. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo panu dyrektorowi Straszakowi za otwarcie naszej uroczystości.
Zwyciężyło zdjęcie numer czterdzieści siedem. Prosimy autora, czyli widzimy, że jest to Agata Maziarz. Zwycięzca otrzymuje nagrodę ufundowaną przez burmistrza miasta Jędrzejowa, pana Marka Wolskiego, a o poproszenie wręczenia nagrody poproszę pana Pawła Pieszczyńskiego.
Z prawdziwą przyjemnością wręczam tę nagrodę. Serdecznie gratuluję i życzę wielu sukcesów artystycznych.
Może panie, panie Pawle, może...
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie. Cieszę się, że mogę uczestniczyć w Waszych pracach. Jestem tutaj już nie po raz pierwszy, co daje mi prawo do sformułowania, że poziom jednostek, obserwuję, bardzo wzrasta. Wzrasta również poziom waszych prac, poziom artystyczny, poziom techniczny. Bardzo z tego się cieszę i życzę Wam, żeby ta tendencja utrzymywała się, żeby wasze prace były coraz lepsze. Wszystkiego najlepszego życzę. Cieszę się, że uczestniczę w tym ósmym już święcie. Tutaj padły takie słowa, że nie pamiętacie już tego, co robiliście przez te osiem bardzo pracowitych lat. Ja proponuję, żeby znalazł się jakiś kronikarz, który będzie zapisywał przynajmniej niektóre z waszych działań. To może dla was być sympatyczne, ale może być również no, ważne i, dydak- i bardzo dydaktyczne dla następców waszych. Wszystkiego najlepszego życzę, żeby się fotografia w Jędrzejowie rozwijała wspaniale. I sądzę, że dzięki wam będzie się rozwijała. Bardzo serdecznie gratuluję wszystkim uczestnikom wystaw, wszystkim laureatom. Wszystkiego najlepszego, to przyjaciele fotografowie.
Dziękuję bardzo za pełne, życzliwe, ciepłe i pełne otuchy i zachęty słowa pana Pawła Piersińskiego dla naszego środowiska. W Jędrzejowie człowieka, który też w swoim czasie był pewną instytucją fotograficzną i, i w swoim czasie również no, niewątpliwie udokumentował wiele wydarzeń i artystycznych, i politycznych, i to, co wówczas było po prostu na modne. Zapraszam pana Zygmunta Stępnia. No, jak Państwo widzą, taką walizkę na tutaj przeniesienie i schowanie swojego dorobku. Dziękuję bardzo.
Wcześniej pragnę poinformować, że autorzy drugiej kategorii za zestaw prac wyłoniliśmy aż czterech laureatów, ponieważ po prostu no, taka była jakby liczba punktów, które otrzymali. I są to autorzy o literach B, G, N i Z. I zgodnie z naszym regulaminem autorzy tych prac będą mieli zorganizowane przez Dom Kultury wystawy fotograficzne, a wystawy się okażą, czy po prostu decyzja była trafna, czy nie. Mogą to być indywidualne wystawy, ewentualnie zbiorowe. Proszę bardzo, kto to jest?
Autorzy, którzy zostaną poproszeni, zaproszeni do, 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 do zorganizowania własnych wystaw na, na koszt y, organizatora, to, to, to Kasia Ciszo, Ciszo, Cisowska, Cisowska, tak. Jej nie ma dzisiaj, to jest, to jest ten zestaw pierwszy, drugi tutaj B. Ania Kulasek, no, Ania akurat miała wystawę, ale to zrobimy powtórkę. Trochę w późniejszym może terminie. Agata również została zaproszona do, do zorganizowania własnej wystawy i, i nasz dzisiejszy fotoreporter Jacek Morawski. A jeszcze jest jedna, jedna nagroda, trzecia, znaczy nie jest to trzecia, bo to jest również jakaś równorzędna nagroda Gazety Jędrzejowskiej. Autor wybrany przez redaktora Gazety Jędrzejowskiej będzie miał możliwość zaprezentowania cyklu zdjęć w wydaniu, wydaniach, to już, to już gazeta sobie to jakoś ustali. I tym autorem jest pani Magdalena Adamczyk. Pokaż się, Magda, tak, tak, o, właśnie. Zapraszamy tu ewentualnie, tutaj Gazeta Jędrzejowska uściśnie dłoń.
Zapraszamy.